Siemka, tutaj ZelkowaDama, jesteśmy dzisiaj na Hide and Seeku i są ze mną może dziewczyna pierwsza.
Robi!
Tak, Kjuubi, tylko jeszcze sobie poprawię jedną rzecz i...
Stasiu.
Kisiu.
Kfajver, no.
Kfajver. Kisiu.
Gdzie jesteś, Żeluś? Żeluś.
Ja sobie biorę Shocking Hidera.
Żeluś, chodź na chwilę do mnie. Szybko, chodź na chwilę.
Jak to brzmi? Chodź tu do mnie.
Ale to, to, tutaj, patrz, na lewo. No, kurwa, za tobą. Dobra, patrz. Jak się przechodzi parkury, patrz. Tak się przechodzi parkury.
Też mam Endermana.
To jest najlepsze przechodzenie parkurów na świecie.
Dobra. Oho, ta mapa.
Dobra, wszy- wszyscy zginiecie.
O, <laughs> Kjuubi, groźby są karalne.
Ja mam najlepszą kampę na świecie tutaj. Lepszej kampy nie ma.
Lepszej kampy nie znajdziecie, tak?
Tak, lepszej kampy nigdy. W życiu. Never. Lepszej kampy nie ma.
Cześć.
Dobra, ja się skitram. O, tu, dobra. Teraz trzeba się skitrać i poczekamy na rozwój... O, zapomniałam o wiatraku. Zaczekamy na rozwój wydarzeń. Sorry, bo nagrywamy...
Tak, czytaj, aż zabiję Kwajwera.
Tak.
Nie no, serio koleś mnie już znalazł? Naprawdę? Wcześniej jak...
A łamie też!
Wcześniej jak tutaj byłem, to... Nie mówcie, że zginę. Ja nie chcę zginąć.
Dobra.
Ja nie chcę, krzy...
Nie mogę, nie mogę umierać tak młodo.
Jestem za, jesteś za młody, tak?
No.
Jesteś za młody, żeby umierać.
Jestem za młody.
Patrz, jak od razu polecieli.
Ja mam zbyt wielki talent do rysowania FNAFów.
F NAFów.
FNAFów.
Ej, ale patrz, jak ci lu... O, da fuck, oni mają radara?
Nie wiem.
To jest najlepsza kampa na świecie.
Oni jakoś zbyt szybko to szukają, moim zdaniem.
O fuck.
O, moim... Nawet moim, no, no, to tylko, że jestem z nimi w drużynie i powinnam się cieszyć.
<laughs> To jest piękne. Rzuciłem fajerwerkę w jednym miejscu, a koleś bije tam, gdzie znalazł fajerwerkę.
Aha, dobra.
I ja ogółem bieg, e, biegnę sobie w inne miejsce, a koleś nadal tam bije.
Typo jest na dachu jednym. Idę po niego. Krzysiek, czy ty, żebyś był ty?
Boże, jak ja pięknie ich omijam.
Krzysiu, czyżbyś to ty siedział na dachu?
Nope.
Czy czyżbyś biegał po murach?
No nie. O fuck. Ej, no nie. Nie, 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 nie. Serio?
Doniczka uciekła ode mnie, dobra, to teraz możecie już spokojnie gonić.
Jeszcze jeden został.
Czyli... A nie, nie ty.
My go chyba gonimy, wiesz.
A możliwe, bo tam kogoś pogoniłam.
Tak, bo tam, do, tam doniczka biega.
A to możliwe, bo ja ją pogoniłam z dachu.
No.
Je!
Naprawdę!
Że co? Ja byłem czwarty? Myślałem, że byłem trzeci. Nie.
<laughs> Dobra.
Jest mi smutno, niech mnie ktoś przytuli.
To...
Ale jest, to było szybkie.
Chodź, Męcu, przytulę cię.
Właśnie dlaczego mnie, ja nie zostałam zaproszona na wasz ślub? Jestem przecież siostrą Kfajvera.
<laughs> Ty jesteś moją szwagierką.
Przetłumacz się.
Niech mnie ktoś przytuli.
Niech...
No chodź, chodź.
Niech cię... Siostra niech się przytula.
A że ha, dobra, moja żona, moja żona ma mnie w dupie, okej, dobra.
Chodź, chodź to tylko wezmę T N T Hunter.
Sorry, napiszę jeszcze do jednej osoby, bo mi tutaj dzwoniła.
Nie.
Moja, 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 moja żona ma mnie w dupie.
Bo szykuje mi się kolejny film.
Nie, ja, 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 ja stąd spadam.
Hmm. Tak, wiem, cię mnie kochać. Nie to!
Nie.
Ma być.
Nie chciałaś mnie przytulić.
To mnie nie lubi.
Gdzie się... Wyślij wiadomość. Dobra. E, Krzysiek, później kolejny film będzie szedł. Zaraz.
O Jezu.
Tak, bo robię sobie taki mały zapas. Póki mam motywację do nagrywania.
Tak.
Żebyście mieli co oglądać.
Mhm.
Stało ile sekund?
Eee.
Nie.
cztery, trzy, dwa,
Nie.
Dwa,
Nie.
jeden.
jeden.
Let's go!
Wszyscy zginiecie.
Dobra.
O, ja wiem, gdzie ja idę. Tylko potrzebuję doniczki.
A ja nie mam pomysłu.
No to jest fajna kampa taka jedna.
Ja nie mam żadnego pomysłu.
Czekaj, gdzie to?
A ja na samym początku pójdę sprawdzić moją ulubioną kampę, żeby sprawdzić. Yy...
O, ktoś został przeniesiony do Hunterów, na szczęście nie ja.
Teraz jeszcze jeden.
Oj.
Wychodzi taka żelkowa, no dzień dobry.
E, Kjuubi, ja się chowam tam, gdzie wcześniej z Dusią.
Naprawdę. Nie chce mi się tam iść.
A nie, sorry. To nie idź. Daj mi pożyć. Zrób to, zrób to dla YouTube'ów.
Okej. Okay. Ale do mnie nie... Że nie widzę, że jest.
Fajerwerka.
Myślisz, że nie widzę, że szybciej chodzisz?
Miau. O, widzę go, nie wiem co, doniczkę. Chyba ktoś się nie wiedział, gdzie się schować. Dobra.
A, ten, ten koleś, który został przeniesiony, ma Fuse Blooda.
Mm, lol. O, Kjuubi kogoś zabiłaś już. E, Kjuubi, powiem ci tyle, że ktoś siedzi na wysepce. Przed chwilą tam fajerwerka była. Tyle ci mogę... Tak, widzę nawet doniczkę.
Czekaj chwilę, bo chcę sobie...
Ja nikogo nie widzę. To jest no, za nudno.
Tam jesteś, pioruński!
Piórunie jeden.
Rumun jeden się zna. Rumuna.
Komuś się nudzi. Strzela sobie strzały pod nogi. Nawet.
Rumuna, no. Chodź tu.
A, jest, a mi się zaraz skończył fire. O, ktoś do mnie przyszedł.
Tam, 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 tam są fajerwerki.
Bum, fajerwerka. Cześć, Kjuubi.
Chwilkę, bo mi pewna osoba wiadomo.
Nie bij mnie, nie! Kjuubi! No dlaczego to zrobiłaś?
Mogę.
Ja cię nie lubię za to.
Bo nikt mi nie zabroni.
Nie kocham cię, moja szwagierko, jesteś wredna.
Cześć, kumplu!
Jesteś kumplu, przyjacielu.
Ja poznałam kolejnego kumpla przyjaciela, ja chcę go zabić.
O, widzę doniczkę na dachu.
Hej, kumplu przyjacielu!
A ja widzę doniczkę. Idę ją zajebić.
I przez przypadek wyrzuciłam dwa dynamity w wodę i zrobiłam dziurę.
Jest. Jest, waliłam kogoś z T N T.
Dobra, a teraz trzeba iść szukać Ksysia.
O, ktoś tu skał.
Nie, nie zwracajcie na mnie uwagi, nie, nie ma.
Ej, bo ja teraz tu utknę. Muszę tu rozwalić jeszcze. Rozwalić to? O, i teraz.
Ale, ale Ks- Ksysiu. Co za negatywne nastawienie.
Właśnie.
Gdzie ty... Gdzie on jest?
Szukamy, szukamy ludzyków. Komu mi T N T-ka. Rzadko kiedy mi się udaje kogoś rozwalić z T N T. To jest smutne.
Ten dach teraz należy do mnie.
Widzę typa, który wygląda sobie jak szwajcarski ser. Dobra, tu nikogo nie ma w takim razie.
Gdzie to jest szataństwo? No bo ktoś do mnie strzela i ja go nie widzę.
O, ktoś zginął z upadku, ale to nasz.
Też bym zginęła z upadku, ale się uratowałam.
Czekaj, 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 czekaj. Tu jest zbyt dużo strzał.
Lubię.
Jezu, ruszył się do mnie. Goni arbuza.
Wcale, wcale to nie ja.
Krzysiu, chodź tu!
To nie ja. Mnie dawno nie ma.
Krzysiu.
O kurwa.
Krzysiek!
Nie! Mnie to nie
Widzę cię.
Gdzie jesteś, to ja Szelusiowi pomogę.
ma.
Widzę cię, widzę cię, gonią cię. Zabić go! Zabijcie go!
No mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Ja tak uciekam od jakichś dwóch minut już.
Zabić tego arbuza. Gdzie ten arbuzał?
Gdzie ten Krzysiu?
Widzę. Krzysiu, chodź tu! Cześć, Krzysiu.
Jak się wszyscy za nim rzucili, co nie?
Jezu, jak go gonią. Zabijcie go, ludź.
No nie!
Jest!
Ale walczyłem dzielnie.
No i jesteś piąty.
Super.
Wygrałeś życie, jak się z tym czujesz?
Zabili mnie.
Ty mi przed nosem przebiegłeś na początku, wiesz o tym?
O.
Fajnie.
Biegałeś mi koło nosa.
Po prostu ja nie wiedziałem, co robić.
Czekajcie, bo ja mam autojumpa włączonego, dlaczego ja mam to...
Uciekałem w kto, w kto... Uciekałem wszędzie, dosłownie wszędzie.
Zabijcie mnie, Plok. Zabij mnie, Plok.
Nie no. Głodna jestem, bo śniadanie nie jadłam.
O, zabiłem kogoś.
Nie wiem, porozsadzam trochę rzeczy, może to rozsadzę.
No i bardzo dobrze.
I tam dynamit jeszcze wrzucę i nie wiem, tam też wrzucę i będzie fajnie.
Gdzie ktoś może siedzieć? Nie, tu nikogo nie ma. Dobra, lecimy dalej. Został tylko jeden hider. I koniec! Jeee, wygrali hiderzy. Dobra. To co, jeszcze jedna rundka?
Jak uważasz?
To zagramy jeszcze jedną. Nie, instant, ja chcę.
Okej.
Ale mnie zlagowało. Ale mnie sklatkowało.
W ogóle mógłbym sobie kupić tutaj każdą klasę, jaką bym chciał, bo w sumie mam trzydzieści tysięcy gemów, ale...
Kup sobie hidera, bo jesteś, wiesz, że jesteś szukającym.
To?
No, jesteś szukającym.
Nie! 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 O.
Mm.
<laughs> Patrz!
Ku...
Patrz na to!
Już krzyczy, nie, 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 o!
Patrz na tobie!
Zmieniło się.
Patrz na tobie!
Już widzę. Krzysiek, kup sobie ten Shaking Hidera, bo to może się zmieni tylko raz, ale jak kogoś uderzy, dostaje takiego paraliżu na chwilę.
Łatwiej się ucieka potem.
No... A... No dobra.
A ja wiem, Krzysiu, że ty lubisz uciekać.
A z łuku to działa, czy nie działa?
Nie.
Szkoda.
Nie za dobrze byś chciał?
No to teraz mam dwadzieścia pięć tysięcy.
Ja wiem, że ty lubisz uciekać.
A ja mam trzydzieści trzy i zero zero osiem. O nie, no znowu ta mapa.
Ja tutaj znam najlepszą kampę na świecie. Tylko dajcie mi proszę ten blok. Dziękuję.
Tam jest też blok.
Sam jesteś blok.
Dobra.
Dobra.
Ja się już schowałam. Za ile?
Okej, mam najlepszą kampę na świecie.
Wchodzą hunterzy. Wchodzą hajderzy. Oczywiście doniczki na dachu to jest standard. Bo, bo jakby nie.
Aha. A żebyś wiedziała. To doniczek na dachu?
O, ganiające kowadło.
No, ganiające kowadło widzę. No i fajerwerki zaczynają. Jak miło.
No nie skacz tak! Głupi Hider!
Czy Hunter?
Hunter to znaczy no. Bo Hunter, Hunter Bright.
Hunter Bright. Tak, pozdrowienia dla Huntera. Pewnie i tak nie obejrzy, no ale pozdrawiamy. O nie! Nie, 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 nie! Kurde!
Tylko nie mu...
Jaka, jako pierwsza zginęła jeszcze.
Cześć kumplu!
First Blood, bez kitu!
Tylko hańba ci.
Jeny.
Hańba ci, Żeluś.
Nie. To zniewaga krwi wymaga. Kogo pierwszy zabić?
Taka krwi we mnie. Cześć kumplu.
Obstawi- obstawiajcie w komentarzach, kto pie...
Widzę cię, Żeluś, widzę cię.
Przyjacielu.
Widzę, ktoś we mnie strzela. Ktoś ze mnie... On strzela. Kto to wybuchnie? Nie. Nie wybuch. To który z tych musi być?
Ludzie to, ludzie są tępi czasami, naprawdę. Dobra, fajerwerek już nie mam.
Jak mi przykro.
Nie, właśnie mi nie jest przykro. Bo, bo już zużyłem wszystkie, jeśli ich mi nie znalazł.
A ktoś chodzi jak szwajcarski ser przedziurawiony. No ale spoko, jak to woli.
Widzę cię, Żeluś.
No to strzel we mnie.
O Boże.
Nie.
Nie mogę tu położyć T N T-ka. Dlaczego? To jest nie fair. Tutaj nie ma nikogo.
<laughs> Ten troll! Ten troll!
Ale chyba nie mnie.
O, cześć Żeluś.
Ja cię troluję, bo ja, bo ja strzelam w losowe miejsca, a ty biegasz za tym.
O, kogoś znalazłam. Krzysiek, to ty? Nie.
Nie. Nie, to nie ja.
Eee... Eee...
Wcale nie spieprzam się teraz przed kimś. Widzę cię, Żelek.
O, wca- wcale nie mam HyperAxa.
Widzę cię, Żeluś, widzę cię.
Hmm. Blokowałam się. Czego mnie to blokuje?
Trudne jest życie dezertera.
Dezertera? Dlaczego?
Bo musisz całe życie uciekać, co nie?
Ej! Ktoś we mnie ścielił.
Co, co się stało, Żelek? Czy, czyżby ktoś cię strącił?
Jesteś wrednym chamem, wiesz o tym.
Ja ciebie też.
<laughs>
Hmm, hmm, hmm.
To cię uroczy.
No odwal się!
<laughs>
Widzę cię, chamie!
Ale z tych hunter, ale z tych hunterów są idioci, naprawdę.
Ja tu se stoję od początku gry.
Ej, ale z nich są idioci.
No. Ała! Chodź tu, gnoju. Chodź tu, gnoju! Ja cię zabiję.
I mają mnie tak bardzo w dupie, że raz ode mnie dostali i od razu dają sobie ze mną spokój, co nie?
Ja cię zabiję. Ja cię, kurde, zabiję! Widziałam, gdzie pobiegłeś.
Ej, ale hunterów jest bardzo łatwo zniechęcić siebie.
Gdzie ty polazłeś, mendo wredna? Uciekłeś.
Nie powiem ci. Jestem daleko.
Cześć kumplu przyjacielu, a my się nie znamy czasem. Nie ogarnia.
Nie wiem, czy... Nie wiem, czego mi czasami buguje. Co się brechtasz, jakbyś...
Ciekawe, ile jeszcze będę się chować.
Jaką ja mam teraz dziwnie błękę! O Jezu, jak ja cię strollowałem pięknie.
Tak ciekawa jestem, kiedy mnie znajdziesz.
Nie wiem, nie odpowiem ci na to pytanie.
Ten troll, ten troll.
Znaczy, bo ja sobie cały czas latam, co nie?
Boże. W ogóle ja nie wiem, jak działa ten paraliż.
Także przez chwilę jakby mi ekran się telepie.
Aha.
A, że, ma, że dostajesz te... Ee,
Oczopląsu.
Pod...
mdłości.
Padaczki.
Efekt, efekt mdłości.
Nie, to nie mdłości.
Mdłości?
Nie, po prostu ci jakby, jakbyś machała myszką na wszystkie strony.
Tak, coś w tym rodzaju.
Aha. Dobra.
A czy to Żeluś tam?
Gdzie?
Żeluś, jak ci idzie?
Do dupy!
Żeluś widzę.
Bo mi idzie szampańsko.
Dlaczego moje strzały nie dolatują?
I nie żeby coś, ale... Ale, ale ja cię widzę.
To fajnie, podnieciłeś się? Odwalcie się. Wredne chamy. Ja was tutaj...
Ja cię, ja cię, ja ciebie też kocham.
Ja was tu fajnie zapraszam na odcinek, a wy mnie kurde w sposób załatwiacie.
<laughs>
To tu mnie strzela, w tej stronie gdzieś. Na górze.
To wcale nie ja.
Żelek!
Wcale nie latam na moim buście z HyperAxa.
Nie żeby coś, ale patrz może na dół, na dół, na lewo, patrz, halo, kto tu jest?
Nie. Nie.
Halo, doniczka tu jakaś biega.
Woohoo!
O, jest!
Kfajver. I dobry człowiek na dobrym miejscu.
No.
Co za wredne chamy!
Ej, Żelek, ja cały czas wokół was latałam, wokół tej grupki, było takich trzech hejderów, ja wokół was cały czas latałam na buście z HyperAxa i do was strzelałam.
Żelek, a ty... Żelek, a ty wiesz, że ja tego, że ja trochę chodziłem po tym domu, bo ja, ty też w, te, w tym momencie, kiedy tam patrzałeś chyba na tym, na tym tarasie, czy co to jest, whatever, a później wróciłem na ten cały stragan.
Wredne chamy. Dobra. E, nie ma graczy, więc niestety będziemy kończyć. Mam
O.
E, tak, ale zanim skończysz, mam jedno pytanie do widzów.
nadzieję...
Czy chcecie, czy chcecie, aby Żelkowa nagrała minigrę pod nazwą Smash Mobsy?
Nie!
Ze mną i Kfajverem.
Nie! Nie!
<laughs> Piszcie w
Nie!
Jeżeli, jeżeli będzie połowa komentarzy na tak, że Ruś nie ma wyboru i musi nagrać.
komentarzach. Tak.
Nie, nie róbcie mi tego, błagam was!
Już dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie. Było nam bardzo miło.
Komentujcie, subskrybujcie. Do następnego.
Nawet sama mówi, sama mówi, komentujcie.
Subskrybujcie.
W tym sensie, że wam się odcinek spodobał.
No, no.
Cicho.
Do następnego, trzymajcie się i cześć!
Ja.
Na razie.